Cześć! Dzisiaj nagrywam Mysypy z głosem z moją koleżanką Julianką.
Hej.
Będziemy robić ludzi, czyli znaczy Movie Star Planet, y, na, y, postacie z Movie Star Planet w konia. Dobra. Y, Julia ma y, tak, tak wygląda. Naprawdę. Trochę mi się laguje. Niki pięć dwa jeden trzy.
To jest moje prawdziwe konto. E, a te fejkowe to X X Ola X X pięć cztery siedem.
Zaraz, poczekaj, najpierw jeszcze pokażę, jak to wygląda, bo mi się laguje. Na chwilę zatrzymam.
Ej, Klaudia, czemu ty powiedziałaś yy, że ten?
Już. Już nagrywam!
Co?
Już nagrywam. To jest jej właśnie konto, a to jest właśnie jej do hakowania, bo boi się, że jej zhakują konto, więc sami rozumiecie.
Dobra.
Dobra. O, to właśnie ma szósty level. To jest właśnie anon- anonimowe konto. Okej, to jest... O, dostałam prezent. Zaraz zobaczę. Zaraz zabierzemy się do, do robienia ludzi w konia. No, postaci. Lu, postaci do robienia w, ko- robienia w konia. Dostałeś, dostałaś nowy prezent od X X Ola X X pięć cztery siedem. Zatrzymam i pokażę jaki. Nagrywam. Okej, okej. Z mojej listy życzeń bluzka do kompletu. Dzięki. Julioszko. Jul, nie, ja, nie, Jula, nie wiem, dobra, Julio, Julionka, Julianka.
<laughs> Julianka, dobrze trafiłaś.
Dobra. Okej, teraz pójdziemy na chat. Na jakiej poszłaś?
E, ja jeszcze nie poszłam.
Mhm.
Już idę. Czekaj. Zapro- zaproś mnie na czat.
Dobra, bo ja też jeszcze nie weszłam. Dobra, szukamy postaci jakiejś przynęty. No.
E, dobra, Klaudia, zaproś mnie na czat.
A właśnie, miałam cię zaprosić.
Mhm, mhm.
Dobra, już jestem. Las Vegas, kawiarnia. Uje.
No.
Jesteś tu?
<laughs> Tak.
Nie widzę. Nie widzę cię na razie.
Aha. A ja nikogo nie widzę. Na razie.
What? What? What?
Na razie zatrzymam i znowu yy, będziemy rozmawiali, jak mi się odlaguje. I nagrywam. Dobra, yy, przeniosłam się do, yy, do na plażę. Się zacięło, zaciął napis. Yy, piszę ciągle Las Vegas kawiarnia. Yy, tutaj piszę z moim chłopakiem. Ale to się tym nie przejmujcie. Dobra. Yy, mi się zacięło. Zaprosiła mnie dziewczyna. Tutaj ta biała to już nie widać. Na chwilę zatrzymam, może się odlaguje. Okej, napisał. Nagrywasz? Tak. To hej, ty. Widz, y, y, dobra. A jestem w top. Hej, przyjmiesz mnie? O, napisała do mnie Pink B, Pink B L W E. A i dobra. Będziemy teraz ją wkręcać. Wydaje się jakaś, jest brzydka, więc wydaje, będzie chyba naiwna też. Naiwna jak brzydka. Julia,
No.
czy ty już do kogoś piszesz? Nabrałaś kogoś?
No. Piszę. Jeszcze jej, jej nie nabrałam.
Mhm. A co napisałaś?
Czy chcę VIPka na rok?
Mhm. Hej, przyjmiesz mnie. Ja już będę z, z kimś pisa, pisała. Dobra. Y, napiszę. Chcesz. Mhm. Piszę? Znowu się zacięło coś. Halo? No. Nie wiem. Dobra. O, no. Chcesz prezent?
To ja się wy... Ej, e, Klaudia, e, Klaudia, ja się wylogu, ja się wyloguję z Miki pięć dwa jeden trzy.
Co? Okej. A jestem w to? Tak.
Mi się laptop zacina.
<laughs> Mi też. Ale znaczy mi, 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 my, mi się zacinamy super. Bo nagrywam. Tak to mi się tak, tak to mi się nie, nie zacina.
A.
Tylko teraz jak nagrywam, widocznie.
Już nagrywamy pięć minut i... Dokładnie sześć minut. I dwie, i trzy, dobra. Się zacięło, jak widać.
E, mogę coś powiedzieć?
No.
E, to do twoich widzów.
No, dobra.
E, że, e, wchodźcie e, na mój kanał. E, mam tam jeden na razie filmik. E, dajcie suba i łapkę w górę. Mój kanał to Julianka.
Tak, jeszcze, napi- jeszcze napiszę gdzieś twój nick.
W opisie dawaj.
Ona zrobiła super filmik, potwierdzam. Lepszy niż mój. Dobra, on do, z nim chcesz prezent. Ciekawe, czy odpisze ona. Daje się dosyć głupia. Chyba.
Ja się nosem przecinę.
<laughs> Piszę z dwoma, jest z moim chłopakiem i z jakiegoś P-ink Bluba.
Muszę teraz wszystko, muszę teraz wszystko zamknąć i jeszcze raz utworzyć. Ej, wiesz co, e, po, po twoim nagraniu byśmy nagrały Simsy? Byś chciała?
No nie, bo ja mam Sims, ale wiesz, no mi się nie chce ten.
E, nie, e, ja będę e, nagrywała, a ty będziesz rozmawiała.
No, no,
Tylko ze mną, a ty będziesz, ty będziesz mogła grać sobie w Movie Star Planet.
no dobra. Ale to mm, zaraz. Jak tak, tak, ale ja też pewnie muszę ci dać. O! No nie no. Ale zaproszę cię. O, zaproszę mnie, ale nie. Tak, ale... Hmm. Oh my god, zacięło mi się znowu. Zacięło mi się znowu. Już osiem minut nagrywamy.
A, a do dziesięciu nagrywamy?
Tak, bo mi dalej się nie da, bo muszę zarejestrować. Więc tak.
Co? Naprawdę? A mi się, a ja nie musisz zarejestrować.
Tak. Nie, bo nie, muszę, nie da się dłużej.
Da. Ja tak zrobiłam, że do dwudziestu minut.
Jo.
Ej, czekaj chwilę, dobra? Na razie wyłączę mój głos.
Dobra. Zatrzymam i pokażę wam końcówkę. Już. Dobra, y, patrzcie. Chwila i już. Czy naprawdę ty mi dasz, a ja ci nie? Halo? Dałam ci prezent. A naprawdę jej nie dałam. Oczywiście. Tak to się robi. No, by było dłużej, ale nie, niestety niedługo kończę. Bo została nam jeszcze tylko minutka.
Ona dała ci prezent?
Nie, bo nie chciałam jej, po co? Ona ma i tak brzydkie ciuchy, więc...
A, ale zniszczę.
Dałam ci prezent. Halo?
Halo! Dałam ci prezent. Nawet nie podziękujesz, że nie dostałaś prezentu. Co za szmota.
Klaudia, e, ile już e, gra- nagrywam ten odcinek?
Co? dziewięć minut i trzydzieści sekund.
No to już się pożegnaj.
Zaraz, dobra. Tutaj piszę yy, w tu w, yy, w ping blw jej nazwę na YouTube. Ju. Julianka. Ju. O nie, dziesięć sekund. Julianka, dobra. Pozdrawiam Was i wsz- y, wszystkich w ogóle moich widzów i